Polscy biskupi nie przekazali ważnych akta. Jest reakcja, biskupi nie przekazali akta. Komisja do spraw pedofilii wystąpiła do Watykanu. W związku z nieprzekazaniem akta ze strony polskich biskupów i sądów biskupich Państwowa Komisja do spraw Pedofilii zwróciła się o informacje w sprawie polskich duchownych do Watykańskiej Kongregacji Nauki i Wiary, poinformowano na czwartkowej konferencji prasowej przedstawicieli komisji. Jak podkreślono, 30% prowadzonych przez komisję spraw dotyczy właśnie duchownych, a do tej pory komisji przekazano akta jedynie w jednej sprawie. Szef komisji Błażej Kmieciak podkreślał, że kierowana przez niego instytucja jest pierwszym w Polsce organem dedykowanym osobom skrzywdzonym przestępstwem pedofilii. Niestety, powtarzam to mocno, nie mamy dostępu do akta bardzo ważnych, do akta, które znajdują się zarówno w sądach kościelnych, jak i w instytucjach, którymi są kurie biskupie oraz arcybiskupie, powiedział. Jak dodał, w lutym i marcu tego roku komisja wystąpiła do wszystkich polskich diecezji i biskupów ordynariuszy z wnioskiem o przekazanie komisji stosownych dokumentów dotyczących postępowań sądowo-kanonicznych, a także administracyjno-kanonicznych. Było spotkanie, na którym zostaliśmy zapewnieni, że kierowane są różnego rodzaju wnioski, że są analizy, które dążą do tego, byśmy otrzymali te dokumenty, dodał. Działania były błędne i złe, podkreślił jednak, że tak się nie stało. Nie otrzymaliśmy tych dokumentów poza jednym przypadkiem. Dostaliśmy jedne akta z jednego sądu biskupiego, powiedział. Kmieciak zaznaczył przy tym, że 30% spraw, które prowadzi komisja, dotyczy osób duchownych. Musimy wyjaśnić i nazwać błędy wcześniejsze, które były popełniane. A niestety wiemy o tym, o czym świadczą chociażby decyzje Stolicy Apostolskiej w stosunku do niektórych polskich hierarchów, że pewne działania hierarchów były nie tylko niewystarczające, ale po prostu błędne, złe i doprowadzały do szkody i cierpienia ofiar, powiedział. Podkreślił, że Państwowa Komisja ma pełne prawo do wglądu do akta spraw prowadzonych przez określone instytucje kościelne. W związku z tym, że w zdecydowanej większości nie zostały one przekazane, komisja postanowiła zwrócić się o informacje w tym zakresie do Watykańskiej Kongregacji Nauki i Wiary. Decyzję komisji skomentowała na Twitterze m.in. posłanka Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus, zaangażowana w nagłaśnianie przypadków pedofilii w kościele. Bardzo dobra decyzja, napisała. Hierarchowie Kościoła wciąż czują się ponad prawem i państwem. Dobrze, że komisja wystąpiła do Watykanu, napisał z kolei poseł Dariusz Joński.